Witajcie kochani w drugiej części serii z kosmetykami, które właśnie zamówiłam, zarówno z drogerii eZebra, jak i matique. I właśnie w tym odcinku, w tej drugiej części będziecie mogli zobaczyć właśnie kosmetyki z Matika. Ale zacznę od tego, że obejrzymy sobie właśnie jeszcze produkty, pokażę Wam te produkty z eZebry. I zacznę od czegoś, co nawiązuje do produktu, który pokazywałam Wam w pierwszej części tego, znaczy w pierwszej części tej serii odcinków. Jest to, słuchajcie, również produkt z marki Sanctuary, który kosztował 14,90, docelowo kosztuje około 35 zł. Jest to peeling scrub do ciała o zapachu, słuchajcie, lotosu oraz pomelo. Mamy tutaj 250 gram produktu i również na wierzchu mamy taką właśnie, o, mam nadzieję, że widzicie, twarzyczkę taką, jak widzieliście na kosmetyczce, którą pokazywałam w pierwszej części tego filmu. I tutaj mam właśnie grejpfruta oraz w sumie nie wiem, co to jest to drugie, bo nie kojarzę takiej serii. Oprócz tego lotosu i pomelo, a może właśnie, przecież to jest lotos i pomelo, co ja po taki grejpfrut, przepraszam. Możemy znaleźć jeszcze zapachy takie jak woda kokosowa oraz właśnie hibiskus, karmel oraz olej makadamia, jak również liczi i morwę. Peeling ma nam zapewniać takie wygładzenie naszego ciała, ujędrnienie, tak jak wiadomo, jak peeling, jak scrub, złuszcza martwy naskórek, przez to nasza skóra taka się czuje odżywiona. Ma bardzo przyjemny zapach, bo ja już go wącham, powiem wam, że jest naprawdę fantastyczny i ma taką fajną żelową, zaraz mi się wydaje, żelową no właśnie, żelową konsystencję. Bardzo fajnie pachnie, tak intensywnie. Mam wrażenie, że mocniej pachnie właśnie takim lotosem, aniżeli tym pomelo, ale naprawdę jest bardzo, bardzo przyjemny. Tutaj nawet widzicie takie drobinki, czekam aż wam wyostrzy, takie drobinki brązowe peelingujące. Także, tak jak mówię, jest teraz w promocji. Ja go za niego zapłaciłam za Sanctuary Spa peeling do ciała 14,90, a tak jak wspomniałam, on kosztuje docelowo około 35 zł. Ale bardzo, bardzo fajny produkt. Polecam Wam serdecznie z tej serii, którą kupowałam w Hebe. To jest troszeczkę inna seria, ta poprzednia mam balsam, masło do ciała i olejek do kąpieli, olejek pod prysznic i też bardzo fajnie pachniał, bardzo ładnie, fajnie się sprawował. No ale to Wam serdecznie polecam. Kolejną rzeczą, którą chciałam Wam pokazać, jest to, słuchajcie, peeling gommage. I to jest akurat peeling od Eveline.
Jest to seria Clean Your Skin. Jest to nowość. I to jest, słuchajcie, peeling gommage, który polega, jak wiecie, gommage polega na tym, że gumkujemy naszą twarz. W ogóle jeszcze na początek, aby dodam, że ten peeling kosztował 14,90 i ma, słuchajcie, rewelacyjny skład, ponieważ zawiera w swoim składzie bambusowy węgiel, zawiera w swoim składzie olejek drzewa herbacianego, jak również kwas AHA, więc właśnie dzięki temu peelingowi po pierwsze możemy uzyskać taką gładziutką, speelingowaną, ale taki sposób zgumkowany skórę. Jednocześnie ona nam oczyszcza tą twarz, zapobiega błyszczeniu się, łagodzi jakieś, wiecie, podrażnienia, niedoskonałości dzięki temu olejkowi herbacianemu. Jeszcze dodam, że tutaj jest w składzie kwas glikolowy, jak również wyciąg z aloesu. I ten peeling, słuchajcie, oczyszcza skórę, nie powodując podrażnień, redukuje nieestetyczne błyszczenie, wyrównuje koloryt i w widoczny sposób poprawia wygląd cery. Mamy tutaj 100 ml produktu zamkniętego w takiej opakowaniu z tubką. Kolor jest czarny ze względu na ten bambusowy węgiel. Pachnie takim drzewem właśnie, olejkiem drzewa herbacianego. Ale generalnie powiem Wam, że jestem bardzo ciekawy. Ma fajne opisy, znaczy fajne opinie. I jest przeznaczony do skóry tłustej, także myślę, że jeżeli chcemy właśnie naszą twarz fajnie oczyścić, fajnie, wiecie, tak przygotować do pielęgnacji, ale w delikatny sposób w ogóle chcemy ją oczyścić bez jakichś tam intensywnych podrażnień, intensywnego peelingu, no to możemy użyć właśnie tego produktu. Jeżeli chodzi o sposób użycia, to nałożyć niewielką ilość na suchą skórę twarzy i dekoltu, twarzy, szyi i dekoltu, omijając okolice oczu, masować lekkimi, okrężnymi ruchami, aż do zgumkowania naskórka. Dokładnie spłukać wodą, używać raz, dwa razy w tygodniu. Także ja Wam bardzo serdecznie polecam. Dzisiaj na pewno przetestuję, jak to wygląda. W ogóle tutaj nawet mamy taką twarzyczkę. Tutaj mamy nawet taką twarzyczkę właśnie z nałożonym tym produktem. Jeżeli jesteśmy już przy marce Eveline, to zamówiłam sobie również, słuchajcie, multiodżywczy balsam do ciała. Jest to seria Botanica Love. Ja ją zamówiłam tutaj, słuchajcie, taką wersję, która ma w swoim składzie rokitnik, masło mango oraz olej migdałowy i ona jest przeznaczona do skóry suchej, szorstkiej oraz podrażnionej i zapewnia nam maksymalną regenerację, nawilżenie i wygładzenie skóry. Słuchajcie, mamy z tej serii, w ogóle ten produkt kosztował około 15 zł.
Z tej serii znajdziemy również nawodnienie, gdzie w składzie znajdziemy olej kokosowy, matchę i limonkę oraz redukcję szorstkości i poprawę elastyczności. Jest to goi, granat i acerola. Balsam, jak widzicie, ma tubkę, ma pompkę. Mamy tutaj 350 ml produktu. Jeżeli chodzi o składniki, no to masło mango zawiera bogactwo witamin i kwasów tłuszczowych, intensywnie nawilża, wzmacnia lipidową barierę naskórka i zapobiega przesuszeniom. Rokitnik działa przeciwstarzeniowo, antyoksydacyjnie, poprawia elastyczność i łagodzi. Natomiast olej migdałowy odżywia, wygładza i chroni naszą skórę przed przesuszeniem. Ja generalnie powiem Wam, że pachnie obłędnie, nawet sobie nos usmarowałam, ale pachnie bardzo fajnie. Masło ma białą konsystencję, znaczy białą konsystencję, biały kolor, taką mocno gęstą konsystencję. Zaraz zobaczymy, jak się wchłania. Otworzę go. Open w tą stronę. Trzeba się, wiecie, trochę napompować, zanim to wyjdzie. I mamy taką białą, jak widzicie, gęstą konsystencję. Naprawdę fajnie nawilża, powiem Wam. Ona właśnie ma zapobiegać przesuszeniu naszej skóry, takiej szorstkości. Ma sprawiać, że ona będzie taka głęboko nawilżona, bez pozostawiania tłustego filmu na skórze. Pachnie przepięknie. Naprawdę pachnie przepięknie. I praktycznie od razu się wchłania. Spójrzcie, bo już mi się ręce praktycznie w ogóle nie świecą. Bardzo przyjemny. Ojejku, powiem Wam, że naprawdę bardzo przyjemny produkt. Bardzo Wam go polecam, bo fajnie, fajnie działa. Jeżeli już jesteśmy w tematyce owocowej, to zamówiłam sobie również z Lirene owocowy zastrzyk witaminowy i jest to, słuchajcie, nawilżająca żelowa maseczka do twarzy, gdzie w składzie znajdziemy arbuz oraz zieloną herbatę. I tutaj mamy skóra natychmiastowo odzyskuje blask oraz piękny wygląd. I ta maseczka jest o lekkiej żelowej konsystencji, która dostarcza skórze niezbędnych składników oraz głęboko i intensywnie ją nawilża. Maseczka kosztowała, słuchajcie, 4 zł. Mamy właśnie taki malutki okrąg tutaj. Bardzo, bardzo fajna jest ta żelowa konsystencja. Tutaj możecie właśnie widzieć taką czerwoną, tutaj czerwony produkt, właśnie taką czerwoną galaretkę. Arbuz jest źródłem witaminy C, B1 oraz magnezu, fosforu i wapnia, długotrwale i natychmiastowo nawilża oraz odżywia cerę. Natomiast zielona herbata jest, jak wiadomo, jest silnym antyoksydantem, który poprawia elastyczność skóry, chroniąc ją przed przedwczesnym starzeniem. Łagodzi i odświeża, pozostawiając skórę miękką i gładką w dotyku. Staram się jak najszybciej Wam to przeczytać, żeby nie przynudzać. Kolistymi ruchami rozprowadzamy maseczkę na naszej twarzy, zostawiamy na 15 minut, a potem ją zmywamy. Także stwierdziłam, że co mi szkodzi za niecałe 4 zł, to po prostu przetestuję sobie taką żelową maseczkę. Kolejną rzeczą, którą zamówiłam sobie, mogłam ją pokazać wcześniej, to jest, słuchajcie, żel aloesowy z Eveline, który kosztował 25 zł. Jest to multifunkcyjny żel do ciała i twarzy. Ja, słuchajcie, używałam do tej pory tego żelu Z Holiki i ja go głównie stosuję po opalaniu i po depilacji, kiedy moja skóra jest taka mocno podrażniona i potrzebuje takiego, wiecie, troszeczkę nawilżenia, uspokojenia i takiego jakby złagodzenia tej skóry. I stosuję go również jako bazę, taki podkład pod olejowanie włosów. Mi się to bardzo fajnie sprawdza. Jak wiemy, takie produkty aloesowe możemy stosować również jako krem, jako balsam do ciała, po prostu jeżeli nie mamy czegoś. Ja chyba jako krem nie chciałabym stosować, jakoś mam takie obawy. Ale wiem, że osoby różne tak właśnie, wiele osób tak stosuje. Jak wiemy, głównie właśnie aloes ma takie zadanie łagodzące, nawilżające, także bardzo Wam polecam, 25 zł, on też jest The Best Quality of 2019, ma taką nagrodę tutaj z boku, widzicie, także bardzo fajny jest ten żel, jest znacznie, z tego co słyszałam, jest też lepszy nawet niż ten żel z Holiki, także postanowiłam właśnie, ponieważ tamten mi się kończy, przetestować sobie ten, tutaj mam takiego aloeska narysowanego. Wątpię, żeby miało zapach. A nie, powiem Wam, że pachnie zdecydowanie ładniej i tak przyjemnie, aniżeli tamten, pachnie tak naturalnie, aniżeli tamten z Holiki. Bardzo mi to odpowiada. No, także zapewnia też efekt chłodzący. Zakupiłam również, słuchajcie, pastę do zębów. Pastę do zębów, która normalnie, oj, przepraszam, kosztuje 12 zł, ja ją kupiłam za 8. Jest to Signal White Now, tylko że w tej wersji Gold, która zawiera więcej tego składnika aktywnego Light Blue, który ma wpłynąć na nasze wybielenie zębów. Ona oczywiście chroni przed próchnicą, jak również odświeża nam oddech. Dodatkowe działanie tej pasty to jest oczywiście wzmocnienie szkliwa. No już o wybielaniu tak jak nie muszę mówić, bo już wspomniałam o tym przed chwilą. Pasta ta ma nam właśnie tak w sposób optyczny wybielić zęby. Z tego co wiem, ma bardzo intensywny niebieski kolor, który ciężko wypłukać ze szczoteczki. Może też powodować lekkie przebarwienia na umywalkach, więc warto od razu przemyć umywalkę po wypłukaniu ust. Nie podrażnia dziąseł ani zębów, także jest pod tym względem również sprawdzona. Bardzo serdecznie Wam polecam. Ja słyszałam o niej same dobre opinie. Zawiera natomiast fluorek sodu. No i należy właśnie pamiętać, że jeżeli używamy tego fluorku sodu z innych źródeł, to warto skontaktować się z lekarzem, czy w ogóle możemy stosować również takie pasty zawierające dodatkowo fluorek. Także ja sobie postanowiłam, że przetestuję. Ja testuję różne, znaczy po moim wybielaniu testuję już różne pasty wybielające i Niektóre się fajnie sprawdziły, ale jeszcze żadnej, i widzieliście je zresztą na kanale, ale jeszcze żadna nie sprawiła mi takiego, nie dała takiego efektu wow, że mogłabym tylko i wyłącznie używać tej jednej. Zresztą pamiętajcie, że nasza skóra, nasze włosy, nasze zęby przyzwyczajają się do jednego produktu, który używamy non-stop i non-stop. To by tak naprawdę było tyle, jeżeli chodzi o produkty, o moje zamówienie z eZebry. I teraz przejdziemy do 4 produktów, które zamówiłam sobie ze sklepu Matique. I to są już takie produkty naturalne, produkty, które mają świetne składy, produkty, które mają świetne opinie. I jednym z nich jest, słuchajcie, żelazko do twarzy. Tak, nie przesłyszeliście się, jest to właśnie żelazko do twarzy, a dokładnie jest to olejkowy taki żel, inaczej. No chociaż tak, olejkowy żel do twarzy z kwasem, z olejkiem arganowym, który w 100% jest naturalny. Jest to firma Solbio. Ja za ten żel na noc, ponieważ ten krem jest dedykowany na noc, zapłaciłam, słuchajcie, 60 zł niecałe. Jest on polecany do skóry wrażliwej, do skóry suchej, ale przede wszystkim do skóry tłustej. I tutaj w takim pięknym szklanym opakowaniu, w słoiczku, znajdziemy właśnie gęsty olejek. Ja już go troszeczkę, jak widzicie, użyłam, który ma całkiem taki delikatny, troszeczkę jakby cytrusowy zapach, ale jest bardzo, bardzo przyjemny. W kontakcie ze skórą on się zmienia w olej i po prostu wsmarowujemy go na noc w twarz. Zawiera w swoim składzie witaminę E, olej arganowy i ceramidy arganowe, które mają chronić naszą skórę przed starzeniem i przed wiotczeniem właśnie. Nie zawiera żadnych perfumowanych składników, jest naprawdę bardzo fajnym produktem. Słyszałam o nim wiele, wiele pozytywnych rzeczy, więc stwierdziłam, że muszę go sobie kupić. Niestety jedynym minusem, który tak naprawdę zauważyłam przy stosowaniu tego produktu, jest to, że się nie wchłania. Zostaje nam na twarzy taki mocno błyszczący film i wielu osobom może to przeszkadzać, no ale pamiętajcie, że to jest produkt na noc, który tak naprawdę jak się kładziemy, no to nie powinno nam mieć to dla naszego wyglądu żadnego wpływu. Nie jest on komedogenny, czyli nie zapycha naszej twarzy, bo jak wiemy, olejki mogą zapychać, to podobno właśnie nie. Póki co używam już kilka dni, jeszcze mnie nie zapchał, także jestem bardzo zadowolona. Ta nasza twarz po przebudzeniu jest faktycznie taka mocno nawilżona, taka napięta, bardzo, bardzo mi odpowiada. Z tego co słyszałam, jeżeli ktoś raz użyje tego produktu, to nie przestaje. Możemy go kupić w takich drogeriach jak Douglas. Ja go właśnie kupiłam w tym sklepie Matique i przyznam szczerze, że miałam farta, ponieważ większość czasu ten krem jest, ten żel jest niedostępny.
Bardzo Wam polecam żelazko do twarzy. Skąd się ta nazwa musiała wziąć? Kolejny produkt, kochani, to jest, słuchajcie, woda z róży damasceńskiej, 100%, która jest wręcz marki, jeszcze dodam, że jest marki Wooden Spoon i kosztowała 29 zł. Jest to, słuchajcie, 100% czysta, organiczna i autentyczna woda z róży damasceńskiej. Jest ona zbierana z regionów bułgarskiej Doliny Róży. Jest zbierana ręcznie, potem poddawana procesowi destylacji. Przy użyciu pary wodnej, bez użycia żadnych chemikaliów, bez żadnych konserwantów. Jest ona tak naprawdę idealna dla każdego typu cery, zachowuje nasze naturalne pH skóry, dodatkowo tą skórę nawilża i tak jakby wygładza. Ja jeszcze nie używałam jej, ale pachnie bardzo przyjemnie, naprawdę. Bardzo fajnie. Możemy ją stosować tak jak tonik, czyli nalewamy bezpośrednio na rękę i wkładamy, bądź smarowujemy lub na wacik i przecieramy naszą twarz. Bardzo Wam ją polecam, też miała świetne opinie. W ogóle marka Wooden Spoon też jest bardzo, bardzo fajną i polecaną marką takich produktów naturalnych. No ale jeżeli tutaj w ogóle nie znajdujemy żadnych chemicznych składników, no to warto skorzystać. 29 zł to wcale nie jest dużo. Mam tutaj plastikowe opakowanie, taką fajną, przeźroczystą wodę. Bardzo, bardzo Wam również polecam. Ostatnią rzeczą, znaczy przedostatnią rzeczą, którą kupiłam z firmy Matique, jest to, słuchajcie, krem pod oczy marki Ava Eco i jest to Aloe Organic, Opuncja i Aloes. I jest to, tak jak mówię, krem pod oczy, który ma nam nawilżyć, spłycić zmarszczki, wygładzić oraz zapewniać długotrwały efekt. Krem kosztował właśnie, tak jak chyba wspomniałam, 29 zł, ma certyfikat The Best Product 2018 oraz EcoCert. Mamy tutaj taką malutką tubeczkę z pompką. Krem bardzo fajnie się wchłania, ma całkiem przyjemny zapach. Mamy tutaj 15 ml produktu, wystarczy nałożyć i wklepać palcami. Ja już go używałam, powiem Wam, że bardzo fajnie się go używa. Właśnie zostawia uczucie takiego nawilżenia i bardzo przyjemnego odżywienia skóry. Nie wiem jeszcze, czy spłyca zmarszczki, używam go po prostu zbyt krótko, żeby się o tym przekonać, ale tak jak czytałam, ma bardzo, bardzo fajne opinie i tak naprawdę nie kosztowało dużo, bo no 29 zł to jeszcze nie jest jakoś tak strasznie wysoka cena. I już tak naprawdę ostatnim produktem, który sobie zakupiłam w sklepie Matique, jest to, słuchajcie, naturalne serum do rzęs z eFiore, z marki eFiore, które w swoim składzie, słuchajcie, ma tak dużo olejków, że stwierdziłam, ok, biorę. <laughs> Kosztował Ten produkt kosztował 19 zł, a w swoim składzie ma olej rycynowy, olej kokosowy, olej z pestek malin, witaminę E oraz olej arganowy. Ma on nam wzmocnić nasze rzęsy, ma je tak jakby, ma zahamować ten proces wypadania oraz je odżywić. Mamy tutaj tradycyjny pędzelek, którym i taką żółty, dość płynny produkt. Jak widzicie, tutaj mam taką rączkę, no taki pędzelek po prostu i rozsmarowujemy na granicy naszych rzęs, na powiece, tak żeby na noc, żeby to się fajnie mogło wchłonąć i zacząć działać. Mam nadzieję, że odżywi moje rzęsy, <laughs> szczególnie to nieszczęsne prawe oko. Oczywiście będę Was informować na bieżąco, jak się będzie sprawdzał. Ja używam go dopiero 3 razy, więc to jest jeszcze stosunkowo za mało. Z reguły zauważamy działanie takich produktów po miesiącu, także mam nadzieję, że jak najlepiej to się i bardzo fajnie się sprawdzi również u mnie. I słuchajcie, tak naprawdę to już by było tyle z mojego zamówienia, które zrobiłam zarówno w sklepie internetowym eZebra, jak i właśnie w tym Matiku. Bardzo Wam polecam, żebyście przetestowali któryś z tych produktów razem ze mną. Mam nadzieję, mam duże oczekiwania w stosunku do większości z nich i mam nadzieję, że się sprawdzą. Także dawajcie koniecznie znać, czy już coś mieliście, czy jesteście zadowoleni. Ja bardzo chętnie będę czytała Wasze komentarze i może jeszcze mi coś ciekawego polecicie, żebym mogła sobie zamówić następnym razem. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Serdecznie zachęcam Was do tego, żebyście subskrybowali kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Pamiętajcie o klikaniu dzwoneczka i wpadajcie na Instagrama. Tym miłym akcentem kończę dwuczęściowy odcinek. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa.